Nie ma, nie ma.
Tak.
A dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To co, cukierki?
Życzymy wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dziękujemy pięknie. Dziękujemy. Co byście chcieli?
Cukierki czy...
Flachę. <laughs> Wybierajcie.
Cukierki, Adaś, tak?
O, można by było flaszeczkę.
Cukierki? Flaszeczkę?
Po flaszeczce daj chłopakom.
No. Jeszcze motor jakiś chce przyjechać.
On do wyboru niesie, zobaczcie.
Może też bramę chcę zrobić.
No.
Myślałam, że im NCPNC zrobisz, tak niesiesz jedno i drugie.
A tam co to schowałeś?
To kto bierze cukierki?
No dobra, ja wezmę.
Proszę.
Dziękuję.
Młody zarośnięty. Pewnie lata ma.
Ja wiem.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki.